Siema wszystkim, z tej strony Mateusz i jedziemy dalej z Forestem. Kolejne jaskinie, które niedawno odkryłem, jest daleko stąd i tam się udamy po kolejne ciekawe fanty. Dzień się dopiero zaczął, piękny taki, bezchmurny. Jesteśmy pełni po zjedzeniu pysznego śniadanka. Noski, noski. I szarkuś i jego przyjaciel żółw. Język z języczkiem. Także dzień się dopiero zaczyna. Mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi i może no, zależy od wielkości jaskini owej, do której się zmierzamy, czy będzie wielka czy nie, bo chodzi o to, abyśmy wyszli z niej jak będzie najlepiej no dzień, tak, żeby nas potem nic nie wychujało, nie wystarczyło jak w poprzednim odcinku. Byśmy spokojnie mogli potem wrócić do domu. Dorobiliśmy sobie dwa pancerze z kości. O, dzikuski. Trzeba uważać. Nie chcemy się bawić w poranny jogging, poranne cardio. Dajmy sobie z tym spokój. Zobaczymy może w jaskini, co będzie ciekawego. To zachowajmy energię na, na nią. Tym razem ta jaskinia właśnie w tym kierunku się znajduje. Jakoś tak tu się szło. Gdzieś tu niedaleko powinien być namiot, obóz. Obóz jakiś tam namiotowy, taki malutki. I gdzieś za nim powinien, powinno być wejście do tej jaskini. Chyba jakoś tutaj tak, za tą skarpą gdzieś. Łatwo się zgubić. Przyda się jakaś mini mapka czy coś w tym stylu. Może kiedyś uda mi się coś znaleźć, odkryć, nie wiem, coś tam. Kolejne dzikusy. Wszędzie ich tutaj jakoś, taki dzień dzikusów. Już myślałem, że jest osamotniony, ale nie. Tylko przydupasy gdzieś tam dookoła są. A jak nie przy nim, to gdzieś pewnie na drzewach. Uważać. Trzeba uważać. A bardzo wo- o, tu jest chyba ten mały obóz. Camping. Campingowy. Chyba ten. Tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Łatwo się tu zgubić, przydałaby mi się lepsza orientacja w terenie. Bo nie można się tu skimać. Gdzieś tu niedaleko powinno być to wejście do jaskini. Dźwięki i w ogóle to wszystko tu w lesie. O! Co ci się stało, przyjacielu? Przyjacielu, co oni ci zrobili? Oni ci zrobili.
No to co? Zegarek mam już tego za dużo. No nic, odkryłem kolejnego. O, tu jeszcze jeden. Hello. Co ci tam wbili w plecy? Jakiś dziwny znak? Ryba róże. Demon. Kurczę. Jak oni mogli? I to zabić. No widzisz, zrobili ci to. Ci tak dałeś, sierotko. Czy było tutaj rozbijać namiot? Nie trzeba było. O! Tu ich więcej. Dawaj, fanty. Ty też coś tam masz w szyi, w buzi. Kawałek drzewa przebity do... Jezus Maria. O, i co ci tu wychodzi? I sobie zostawić na potem. To był chyba jeszcze jakiś jeden ziomek. Jest tutaj. Odkrywamy nowych ziomków. O! Kurwa, chyba słyszałem słonia. Jak już... Mam nadzieję, że go nie ma. Jak już wspominałem, w ogóle tutaj dźwięki są zajebiste i to wszystko dookoła. Opadające liście, ptaszki, zajączki, wszystkie stworzonka. No tak, słyszę gdzieś tego słonia jebanego. Kurwa mać, chujki małe. Ty coś, na co się kapisz? Na co się kapisz? Myślisz, że to zabawne? Bo ja nie zabawne. Dobra. Pozycja do wykonania? Takiej pozycji to ja nie chcę wykonywać. Dobra. Jak tam wejdę, to mi już gówno zrobią. To jest ta jaskinia. To mi się przycięło. Masakra. Szalone. Szalone wszystko. Ale chodźmy tutaj. Teraz przynajmniej to słoniątko nie powinno mi nic zrobić. Dobra. To co ciekawego, mój kolego. No tak, słyszycie to. Drzemortę. A tu co? Ukryta kamera? Halo, halo, chciałbym tam wejść. U. Był tu Timmy. Jego kolejna bazgrołki. Timmy, nie. Jak możesz rysować takie brzydkie coś? Dobra, zrób mi przejście. Pierdzielaj. Dawaj szmatę. Kurde, nie po coś mi kupi kamieniu. Otwórz się, sezamie. Oczywiście zapalniczka musiała zgasnąć. Uuu, nice. Uuu, więcej tego. Legowisko. O, dobrze, że mam aparat do nurkowania, bo coś czuję, że będziemy schodzić pod wodę. Bo tylko tak mi się wydaje. Tu już mogą być potworki, bo tu jeszcze wcześniej nie byliśmy. Znowu jakiś kolejny pasażer odkryty z flakami na wierzchu. Nie wiem, co oni tak mają do tych flaków.
Dawaj napoje. Wypijmy sobie. O, jaszczurka. No, la, zapalniczko, nie rób mi tego. Nie rób mi tego, więcej zapasów. A tutaj co mamy? Tutaj też coś jest. Są te małe chujki. Teraz się pobawimy. Kurde. Odwdzięczę wam się, małe gnojki. No kurwa, chuje się odwdzięczę. Zrobimy to inaczej. Kurwa, nie zrobimy. Nic nie widzę. Dobra, nieważne. Tak to zrobimy. <laughs> I co? Już? Koniec? Nie mogę go podnieść. Macie gnojki małe. Straszycie. Macie! Ha, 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 ha. No, dobra. Chodźmy głębiej. Wydaje mi się, że to była jeszcze tam druga odnoga w tej jaskini. Albo tylko mi się tak wydaje. Więcej tych małych chujków. Nikt was nie lubi. Roznosicie choroby. Jedynie wasze guano do tworzenia garnków, misek i innych tam bajerów. Takie dziwne odgłosy słyszę. Nie wiem, czy mam się niepokoić. Jakby taki robak, jakiś stonoga, takie coś. Takimi swoimi odnóżami. Więcej tych książek ichniejszej Biblii. Chuj wie, co to jest. No nie gaś mi. To samo musi być. No i co? Zanurkowałem i tylko zużywam sobie tlen. Ale z drugiej strony mam porządne oświetlenie. Mam wszystko na fulla, mogłem sobie poodkładać jakieś te leki. Porobić jakieś regały na te napoje, leki i inne badziewia. Ale nieważne. No, uderz w to. Dobrze. Robisz to dobrze. To co? Kolejny lakier do włosów?
Weźmy sobie batonika. I mamy światło. Przez jakiś czas. Chyba czy będę potrafił stąd wyjść. Kolejne jakieś dwie odnogi. Chodźmy tu. Kolejna zabawka? Nie, jakiś krzyżyk. Zimno mi się tylko zrobiło. O, fajny krzyżyk. Coś tam ich, ichniejszego kanibala, czy chuj wie co to. Mam nadzieję, że ten słoń wydaje te odgłosy na zewnątrz. A nie, że tutaj nagle mi jakiś wyleci. Choć no nie jestem pewien. Te odgłosy to jakby tutaj coraz bliżej dochodzą. Kurwa mać! Pizda jest tutaj. Oh. Pokaż się. Gdzie ta małpa? Podpalaj to. Jeszcze ten dzieciorów chyba tutaj jest. O kurwa! Masz, Mendo. Trafiłem go. No, tak myślę. Dobrze mu tak. A jak mi przykro, za ciasno tu dla ciebie. Co było tyle nie żreć? Co było? Będziemy mogli z tego postrzelać. O kurwa. Spadaj, ziom. Kurwa, jak ich tu dużo. Ha! To już tu włażą. Małpiszony. Nic nie widzę. Nie mogę się cofnąć. Latarka! O! No spokojnie. Koniec tego dobrego. Pobawimy się w ten sposób. Dobra, to weź usuń to, bo mi tylko przeszkadzasz. Dawaj lakierem ich do włosów. Po oczach! To poszli se w piździec. Wiem, że tu jesteście. Pokażcie się.
Bij! A! Kurwa! Gdzie jest ten ogień? Ogień! A, włazi za mną! O kurwa. Giń! Giń! Dobra, teraz przynajmniej widzę go ładnie. Chyba jednak chuja trochę widzę. Zginęło to w końcu. Kurwa, bo dalej mnie atakuje. A masz! Hit and run, hit and run. Masz, gnojku! Chyba trafił mnie? Nie wiem, nic nie widziałem. Musiał mi zgasnąć. Kurde, ile to może żyć? Chyba na słoniątko. Kurwa mać! Kurwa mać! Kurwa mać! A pierdol. I co? Co chujku? Utknąłeś teraz, Mendo. Masz, baw się dobrze. Hi, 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 hi. Zgiń! Zgiń! Oh. Nie było letko. Dawaj pancerza. Chyba sobie założymy. Hmm. Dobra, dobra. Chodźmy na razie dalej. No nie, bo to mi pod nogi. Już wystarczająco. Byłeś wkurzający. Dobra, musimy teraz rozwalić tych zwykłych ziomków. A nie, gdzie ja jestem? Ja chyba się wracam teraz. Co to takie dziwne światło? Tutaj byłem? Stąd przyszedłem, nie? Chyba. Chuj. Dobra, zanurkujmy światło. No tak. Stąd przyszedłem, tu jest ta druga noga. Może tutaj nic nie będzie. To chodźmy od tak na szybcika. Kurwa. Wielkie to jest. To co to? Małe imiontka? Kaseta. Kaseta pięć? Już mam taką. Kurczę, jak to dziwnie wygląda. Te głowy tak w skale.
Więcej paluszków. Będzie to kiedyś koniec. Masz, Henry. O, kolejny. Co to jest? A, ten lej. No, zajebiście. Już, już go widziałem. Kolejny pasażer. Dawaj. Flarę. Gdzie masz głowę? A, to twoje głowy tam były. Kurwa, iść tam? Nie wiem, boję się. Może to będzie wyjście. Jakiś filmik? Nie. O kurwa, dynamit. Dawaj mi go więcej. Otwórz się. Łożesz ty w mordę. Kopany. Jest ten krater. Widziałem go od samej, samej góry kiedyś. A teraz jestem troszkę niżej. Uff, widzę, że tam też jest jeszcze jedno przed nami. Jakieś wejście. No to ci dopiero. Kiedyś tam zejdziemy na sam dół. Kiedyś wejdziemy. Dobra. Czemu tego się nie da rozwalić? Pytanie. Dobra. Mamy to, co chcieliśmy. Nie wiedzieliśmy, że tutaj to będzie. No, znowu się przycięło. Nie wiem, czemu się tak przycina. Nie, nie to, nie ten przycisk. Cofmy sobie to. Nie chcemy tego mieć na sobie. Dobra. Może być. Cofnijmy się z powrotem do tej walki. Gdzie toczyliśmy walkę. Śmierć i życie. Dawaj, życioroba i te inne brzydkie. No, ale pal się. O! Nie boję się. Dobra, boję się. O, chwytaj, chwytaj za flarę. O! O kurwa! No dawaj światło, gnojku! Kurde. Dawać. Nie boję się. Mam pancerz. No, chodźcie tu do mnie. Pojedynczo. Najlepiej. No gdzie wyście są? Kurwa, gdzie te małpy? No hello, głupie jesteście, no chodźcie tu. Wiesz, można czekać na was. O kurwa.
O! Tam mi zabierz. Tam mi zabierz ten uniki możesz sobie włożyć. O, jednego mniej. Dawaj zęba. Tak, nie żyjesz? Nie żyjesz. Jak już można ich podnieść, to znaczy, że kaput przychodzą. No, dawaj, ten pocinał głupia. Gień, tępy chujku. Co uciekasz? Co uciekasz? Kurwa, ta zapalniczka, jak ona mnie denerwuje. A masz! A masz! W pupalka go! I w głowę! Dobrze, poszło. Kurwa, nic nie widzę. Może to teraz będzie tu skuteczniejsze. Jednak chuja. Nawet jeszcze gorzej. Teraz dopiero jakby coś wyskoczyło, to bym się zesrał. Pojebany efekt. Dawaj już tę zapalniczkę. Słyszałem coś. Kurwa, no nie mogę to. Czemu to musi być takie obszerne? Ja pierdolę, to nie ma końca. Pojebane. Dobra, póki co. Chodźmy się podglądać co i jak. Głodny jestem. Chodźmy sobie zagenerujmy życie i znaczy ten energię i to. To jest kolejna połówka. Teraz nie będę wiedział, dokąd spierdzielać. Słyszę to jakieś te bestie. Mamusiu. Kurde, tu przyszedłem. Nic nie widać. Nic nie słychać. Nie wiem, dokąd lezę. Coś widzę. Nie, dobra, wydawało mi się. O, jest walina już na górę. Może za niedługo będzie koniec. A! Ty chujku. Jest tak z dupy? Bez żadnych odgłosów? O, to jesteś ty. A ma game, pało. No, bij ich, kurwa.
No, już. Nie ma. Dobra, to nie żyje, nie żyje. Jebaki, jebane. Jest jakaś lina na górę. Nie boję się. Lin mam pełno. Niczego się nie boję. Chyba na powierzchnię. Aczkolwiek nigdy nie wiesz. No, zajrzyjmy jeszcze tutaj. Kolejny namiot. Nie podoba mi się to. Kurwa, co tu się dzieje? Wisielce tam tańczą, czy co? Kurwa, mać, jakieś duchy? No to może jakaś niewidzialna bestia jest, zaraz mnie coś ujebie. Pierdziele. No podnieś to, co to jest? No nie mogę tego podnieść, no. Nie chcę, no. No już sobie otworzyłem, no i podnieść teraz to. No nie mogę tego podnieść. Zawiesiło się. No koniec, nie zobaczę sobie, może innym razem. Nie wiem, pierdzielę to. Wszystko znika. Co się dzieje? Tu mi broń znika z ręki. Tylko słyszysz jakiegoś potwora. A nikogo tu nie ma. Tego też już mamy full. I co? Co wy się, co wy to robicie? Słyszę te bestie na górze, ale to chyba już dźwięki rzeczywiście są z góry. Dobra, te są puste. Podniesiesz to teraz.
No nie podniesie mi tego, no nie podniesie mi. Dobra, co tam widać? Jakiś X? W polance? Co za dźwięk? Jakieś szuranie. Tak. Dźwięk szurania, jakbym ja tym swoim wózkiem na bale jeździł. Nie wiem, co tam się odpierdala. Dobra, jakaś tam X na polanie. Nie wiem, o co tu biega. Kiedyś to innym razem podniosę może. Szmat, szmateks. Iść tam na górę? Nie wiem. Teraz chyba tam jakieś potworki są. Ale ciekaw jestem, dokąd wyjdę. Czy w ogóle stąd wyjdę. Jak coś, to się wracam na dół i pierdzielę to. Zakładam, że jest noc. Oczywiście, znając moje szczęście. Kurde, to nie ma końca. Dobra, to będzie na pewno na powierzchnię. Chyba się wracam na, na dół. No. Albo i nie. Nie no. Tak. Dobra. Łażę z powrotem. <laughs> Tam jest bezpieczniej. Mam nadzieję, że się nie zrespiły w, przez ten moment teraz potworki. Ja się szybko męczę, na, łażąc po linie. Teraz tak zauważyłem. Ale nie wpłynęło to na nic. Dalej się z niej zsuwam tak samo. Kiedyś tam zejdę. Chyba naprawdę głęboko. Dobra. Wow, się tu dzieje. Jaskinia jest większa niż myślałem. Myślę, że może ją podzielimy na dwa odcinki. Więc także na, na razie się napijemy, pożremy i wyruszamy w kolejne odnogi tej jakże szalonej jaskini. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie kciuki, żebym się nie zesrał tutaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Ciąg dalszy nastąpi.